Gdy widzi się tak <laughs> na opisaną tablicę, to aż nie chce się już uczyć. Ale nie taki diabeł straszny, jak go malują. Otóż e, często e, może ktoś, kto już uczył się niemieckiego, spotykał się z takimi pytaniami zwanymi po niemiecku W-Fragen. To są pytania otwarte. A dlaczego W-Fragen? Dlatego, że wszystkie rozpoczynają się na liter, literką W. Czyli możemy tutaj śmiało powstawiać już pierwszą literkę. W, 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 W und so weiter. I teraz mamy pojęcie die Zeit, Zeit, czas. Jak spytać o czas? Jak, jakie to jest pytanie? Mianowicie wann. Wann treffen wir uns? Kiedy się spotkamy? Wann treffen wir uns? Um zwölf Uhr. O dwunastej. O godzinie dwunastej. Gut, jetzt fahren wir weiter. Wir fragen nach dem Ort. Pytamy o miejsce. Gdzie arbeitest du? Czyli wo arbeitest du? Gdzie pracujesz? Wo arbeitest du? Im Labor, w laboratorium. Jetzt fragen wir nach der Menge. Pytamy teraz o ilość. Menge to jest ilość. Ilość, czyli ile. Wasser trinkst du? Ile wody pijesz? Zwei Liter, dwa litry. Also, wie viel Wasser trinkst du? Wie viel Wasser trinkst du? Zwei Liter. Und jetzt fragen wir nach Person, nach einer Person. Pytamy o osobę. Ist krank. Kto jest chory? Der Patient. Pacjent. Also, wer ist krank? Der Patient. Wer znaczy kto. Wer ist krank? Der Patient. Jetzt fragen wir, czyli pytamy. Jetzt fragen wir nach Sache. Pytamy o jakąś rzecz, nach einer Sache, czyli to pytanie też zna każdy, kto nie uczył się nawet w ogóle niemieckiego. Co to jest? Czyli was ist das?
A że, jest, a że jesteśmy w temacie e, w pewnym sensie e, opiekuńczym, medycznym, ein Thermometer, czyli termometr. Następnie, nächste Sache, das ist, wie fragt man nach Art und Weise? Jak zapytać o sposób zrobienia, e, zrobienia czegoś, e, o sposób, jak, jak coś wygląda na przykład, czyli arbeitet sie, jak ona pracuje? Gut, sie arbeitet gut, czyli pracuje dobrze, czyli wie arbeitet sie? Gut. Und weiter fragen wir nach dem Grund. Pytamy o powód, o sedno, dlaczego coś tak się stało, czyli ist er im Krankenhaus? Dlaczego jest on w szpitalu? Warum ist er im Krankenhaus? Warum ist er im Krankenhaus? Weil er krank ist, ponieważ jest chory. I ostatnie pytania, dwa tym razem. Nach der Richtung, nach Richtung. Richtung to jest kierunek, czyli dokąd albo skąd. Jeśli pytamy, do, dokąd prowadzi ona, zaprowadza pacjenta, yy, mówimy wohin bringt sie den Patienten? Sie bringt den, den Patienten zum Röntgen, czyli do rentgena, zaprowadza go do rentgena. Sie bringt den Patienten zum Röntgen. I ostatnie, jak już wspomniałem wcześniej, skąd? Also woher? Ostatnie pytanie o kierunek. Woher? Skąd? Woher kommt er? Er kommt aus Krakau, czyli skąd on przybywa, skąd pochodzi, skąd przybywa? Z Krakowa. E, jeszcze raz powtórzymy sobie. Wann, kiedy, wo, gdzie, wie viel, ile, wer, kto, was, co, wie, jak, warum, dlaczego, wohin, dokąd und woher, skąd. No, nie było to takie trudne. Dziękuję bardzo.